Hej! Dziś pokażę Ci, jak zrobić makramową zakładkę do książki. Do wykonania takiej zakładki będziesz potrzebować sznurka, ja użyłam skręcanego, drewnianej bazy do zakładki i nożyczek. Odmierzamy sześć sznurków o długości około metr dwadzieścia m. Mocujemy sznurki na drewnianej bazie. Kiedy wszystkie sznurki umieścimy już na drewnianej bazie, możemy zacząć zaplatanie. Będziemy wykonywali węzły płaskie. W pierwszym rzędzie będą to trzy węzły płaskie, w kolejnym dwa, w następnym trzy, w kolejnym dwa i tak na zmianę. Jeżeli nie wiesz, jak wygląda węzeł płaski, to odsyłam Cię do moich poprzednich filmików, w których tłumaczę krok po kroku, jak wyglądają podstawowe węzły w makramie. Kiedy w pierwszym rzędzie wykonałam już trzy węzły płaskie znajdujące się koło siebie, to w kolejnym rzędzie wykonuję już dwa węzły płaskie. Wtedy powstanie nam taka ładna siateczka, ładny wzór.
Kiedy mamy wykonane już dwa węzły płaskie w drugim rzędzie, to w kolejnym rzędzie wykonujemy znowu trzy węzły płaskie. Postępujemy dalej według tego samego schematu. W jednym rzędzie dwa węzły płaskie, w kolejnym trzy. Na samym końcu, kiedy wykonamy już tyle rzędów, ile nam odpowiada, pamiętajmy, żeby zwężać rzędy węzłami płaskimi. Tak jak u mnie, trzy węzły płaskie, dwa węzły płaskie i na samym końcu jeden węzeł płaski. Wtedy powstanie nam taki ładny trójkącik. Następnie wykonujemy węzeł skośny żebrowy. Węzłem skośnym żebrowym oplatamy nasze węzły płaskie. Najpierw te węzły skośne żebrowe wykonujemy z lewej strony, a następnie zaczynamy zaplatanie z prawej strony. Po więcej inspiracji zapraszam Cię na mojego Facebooka i Instagrama Timi Love Zaplecione Cuda.
Kiedy skończymy już zaplatać węzły skośne żebrowe, musimy ładnie wykończyć dół naszej zakładki. Przygotowujemy sznurek o długości około dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Wykonujemy pętelkę właśnie w ten sposób i rozpoczynamy zawiązywanie. Owijamy sznurkiem naszą zakładkę na dowolną długość. Teraz szukamy naszej pętelki, która znajduje się na dole. Ten dolny sznurek, który nam pozostał, przekładamy właśnie przez tą dolną pętelkę, przytrzymujemy i zaciągamy za górny sznurek. Potem dociskamy za oba sznurki. Odcinamy niepotrzebne sznurki. Poprawiamy zakładkę tak, żeby ładnie się układała i odcinamy też pozostałe dolne sznurki na taką długość, na jaką chcemy zostawić zakładkę. A tak prezentuje się już gotowa zakładka do książek. Może to być świetny prezent dla kogoś bliskiego. Możecie również wykonać taką zakładkę dla siebie. A po więcej inspiracji zapraszam Cię na mojego Facebooka i Instagrama Timi Love Zaplecione Cuda. Daj łapkę w górę i zasubskrybuj na YouTubie.